To, że sam Pan Jezus zachęca nas i zaprasza do tego, żeby stracić to, co jest ziemskie, włącznie swoim życiem, a zyskać Jego samego, to to jest oczywiste dla nas wszystkich. Ale pytanie, jak to uczynić i pytanie, czym się kierować. Jaka ma być tym wszystkim motywacja? Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No właśnie, najpierw Jezus się pyta swoich uczniów, czyli nas, za kogo mnie uważają ludzie. I zobaczmy, Jezus stawia to pytanie w sposób bardzo, bardzo osobisty, bo pyta też uczniów, za kogo wy mnie uważacie. Dopiero później mówi o tej właśnie stracie. Jeśli ktoś chce pójść za mną i straci swoje życie z mego powodu, ten je zachowa. Właściwie co nas może zmotywować? No tylko to, że wierzymy w Jezusa jako żywego Boga, jako osobę. Nic poza tym, bo wszystko inne na tym świecie, wszelkie dobro i tak nam nie wystarczy, i tak naszych wszelkich głodów, tych braków i potrzeb nie wypełni. To musi być po prostu Jezus, żywa osoba, żywy Bóg. Zresztą, jak dobrze wiemy, niespokojne jest ludzkie serce, dopóki nie spocznie Bogu. I nawet gdybyśmy próbowali pogodzić wszelkie dobra na tym świecie, gdybyśmy mieli wszelkie wpływy, możliwości finansowe, jakiekolwiek, żeby napełniać się tym wszystkim, co jest dobre, a jednak nie jest Bogiem, to i tak ciągle będziemy niespokojni. Ciągle będziemy się kurczowo trzymać tego wszystkiego, co Bóg nam daje, wszelkiego dobra, a z drugiej strony będziemy się pozbywać tego, co jest najważniejsze, osoba Jezusa Chrystusa. I dlatego jedyną motywacją, która może nas niejako popychać do przodu, czyli pomóc się rozwijać w tym pójściu za Jezusem, to jest On sam. A więc warto nieustannie przez całe życie ciągle Go poznawać, ciągle z Nim przebywać, ciągle o Nim czytać, rozważać, rozmyślać, nawet jeśli to już przyjmuje formę takiej monotonii, bo to jest właśnie zdobywanie tego skarbu, który nie przemija, żywy Jezus i relacja z Nim jako osobą. I z czasem, z czasem, po latach, po dłuższym czasie już tego owoce można zauważyć. A wszystko inne, jak mówi święty Paweł, można uznawać za stratę, nawet za śmieci. On sam powiedział, najważniejsze jest to, żebym poznał, bylebym poznał osobę Jezusa Chrystusa, a wszystko inne uznaję za śmieci, za stratę. A zatem jest to wielka łaska, jeśli ktoś już jakieś ma doświadczenie w tym kierunku, to tu już jest łaska. Ale to nie koniec, bo to trwa całe życie. Ten proces poznawania Jezusa Jest żmudny, właśnie czasem monotonny, czasem przychodzi zniechęcenie, bo ciągle to samo i tak dalej, i tak dalej. A tu potrzebna jest i dyscyplina, i wierność Panu Bogu, ale z czasem właśnie przychodzi owoc. I tym owocem jest to, że coraz bardziej, coraz bardziej poznaję Jezusa i właśnie z drugiej strony coraz bardziej mnie to motywuje, że pomimo, że ciągle jest pokusa kroku wstecz, jak mówi Jezus, oglądania się wstecz, to jednak idę do przodu i Go poznaję. I to jest wzrost, to jest rozwój, to jest dynamika, która daje radość, daje pokój i od razu pokazuje perspektywę, że to wszystko, co jest dobre, co Bóg mi daje, to kiedyś się skończy, to przeminie i zostanie tylko Jezus i ja. Dlatego prośmy dzisiaj w tę kolejną niedzielę naszego Pana, żeby nie ustawał w tym takim pociąganiu każdego z nas do samego siebie, tak jak magnes przyciąga opiłki żelaza, żebyśmy nie stawiali oporu, ale mieli wsparcie od Niego samego, pragnienie i żeby Duch Święty nas pociągał i to nasze pragnienie poznawania Jezusa, za tym pragnieniem szli coraz bardziej i tym pragnieniem żyli. To może i chce uczynić Duch Święty. Wielki dar samego Jezusa, obietnica, którego nie tak dawno otrzymaliśmy, wspominając oczywiście liturgicznie w niedzielę Zesłania Ducha Świętego. Więc prośmy dzisiaj jeszcze raz naszego Pana, żebyśmy gorąco pragnęli poznawać Jego samego, a przy okazji byli gotowi wszystko, co jest dobre, powoli, powoli tracić, czyli po prostu wypuszczać z rąk i z życia. I tego wszystkiego życzę wszystkim słuchaczom i sympatykom dobrych mediów. Do zobaczenia w przyszłą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.